Witam Państwa w niezłej nirwanie i tradycyjnie, a ten dźwięk, że tak powiem, tego bębenka to odnośnie naszej pogody dzisiaj w tym pięknym, jakże wolnym mieście Londynie, <clears throat> czyli Nowej Troi, tak? Niespodziewanie wróciło do nas lato i muszę powiedzieć, że to jest bardzo interesujące. Poprzednie 2 miesiące, włącznie jeszcze z tym, który się właśnie kończy, bo dobiega nam tutaj lipiec, no to były jakieś 3-4 dni upalnej pogody. Dzisiaj mamy drugi dzień i no, będziemy się jeszcze tutaj na wyspach, przynajmniej w tym wielkim mieście, cieszyć się tym ciepłem, którego nam tutaj tak zawsze brakuje. Ale ja, słuchajcie, dzisiaj o nie tej nirwanie, tej tutaj proszę, bo założyciel tej instytucji muzycznej, o tak ładnie powiem, przeniósł już się w być może te lepsze sfery, <clears throat> a my tu się jeszcze niestety męczymy i generalnie bardzo się cieszę, że jeszcze chociaż kilka osób chce oglądać już, tak powiem, tych, którzy powinni już dawno odejść i zostawić miejsce dla przyszłych pokoleń, a my tu jeszcze siedzimy i proszę, oglądamy sobie przelatujące muszki i samoloty, które nade mną latają. Dzisiaj akurat korytarz powietrzny od Heathrow nam tu umila życie. Chcę się odnieść do mojego poprzedniego wejścia. Wiecie, tradycyjnie, dzisiaj nawet tak super tradycyjnie, bo tak zwane rolujące się, ale nie mogę, bo wiecie, YouTube zakazuje wszystkiego. W każdym bądź razie <clears throat> chcę Wam powiedzieć na temat no, tego ostatniego wejścia właśnie i tych tam któryś z oglądaczy, słuchaczy zarzucił mi, że nie podałem linku do tego dowodu, który 20 lat temu został przechwycony przez SETI.
Ten link jest dostępny w sieci, w pewnym bardzo znanym czasopiśmie. To czasopismo nazywa się Natura, na polski, tak, ale o tym będziemy, słuchajcie, tak jak Wam obiecałem, mam nadzieję, już w przyszłym miesiącu bardziej szczegółowo. Dzisiaj jeszcze potraktujcie to jako taką no, kolejną pocztówkę z wakacji, ze względu właśnie na tą nirwanę i te, można powiedzieć, jak na warunki brytyjskie, afrykańskie temperatury, bo mamy dzisiaj coś koło 28 stopni. No widzicie, musiałem przerwać na chwilę to nagrywanie, bo dekoracja, która tutaj jest, spadła. Widzicie, jak się chybocze, mam nadzieję, że widać, ponieważ stoi na binie, tak, na śmietniku. <laughs> Tak, to są rzeczy właśnie prosto ze śmietnika, muszę wam powiedzieć. Bardzo ciekawa kwestia. No i w międzyczasie tradycja jeszcze mi zgasła. Moi Państwo, coś gryzie mnie w plecy. Chyba jakiś potwór, nie wiadomo jaki tam. Mamy tu dużo muszek i wszelkiego typu zwierzątek latających. No dobrze, żeby nie przedłużać, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. Natomiast jest opis tego. Podejrzewam, przypuszczam, że jest to jakieś urządzenie, które zostało wykonane metodą, że tak powiem, domową. Natomiast jest tutaj skrót LF Pulse Generator, czyli Low Frequency Pulse Generator, czyli generator, który będzie produkować nam pewne częstotliwości, niskie częstotliwości. Tak to wygląda w środku. Tu może do światła specjalnie tutaj tą lampkę jeszcze dałem, bo na tym moim backyardzie jest dość ciemno. O, będzie ładnie tutaj refleksy robić. Bardzo stare urządzenie. Podejrzewam, że jest to coś związanego z muzyką jako taką. Jest tutaj nawet, wiecie co, Numer 12, czyżby wykonano takich rzeczy 12 sztuk, to mamy tutaj zasilanie, mamy różne, jakby to wam powiedzieć, pokrętła, które mogą zmieniać właśnie tą częstotliwość, podejrzewam. Mamy tutaj coś, co być może steruje wyjściem tych. To może do światła będzie widać. Tak, o, teraz widać, zobaczcie. W pełnej okazałości. To ma taki kolor no, trudny do określenia. Kiedyś miałem znajomego w Polsce, lakiernika i on dość zabawnie przedstawiał właśnie kolory, które wtedy w czasach PRL-u malowano samochody i jednym z jego ulubionych kolorów był szakłak zwyrodniały. <laughs> Nie wiem, cokolwiek to znaczyło, ale było bardzo śmieszne i zabawne. Więc podejrzewam, że to też jakiś rodzaj szakłaka zwyrodniałego, taki... No, sami ocencie. Bardzo ciekawa sprawa, zajmę się tym i zrobimy dochodzenie. Tym bardziej, że z tego samego Złomolandu udało mi się wydobyć bardzo podobne urządzenie, które jest prawdopodobnie służy do wzmacniania mikrofonu, bo tu pisze Microphone Preamp Amplifier, czyli coś, co ma możliwość zgłaśniania i o, tu będzie ładnie widać, zgłaśniania i powodowania, że ktoś, kto przez jakiś tam mikrofon mówi, tak jak ja do Was mówię tu przez ten bezprzewodowy, to istnieje taka szansa, że odpowiednie, że tak powiem, ustawienie tego potencjometru powoduje, że odbiorca, który gdzieś tam jest po drugiej stronie, mnie ogląda. Ja wiem, że po prostu nie wchodzę dzisiaj w żadne szczegóły. Tak jak wam mówiłem, to jest być może ostatnia pocztówka z wakacji. Natomiast dlaczego wam to pokazuję? Otóż pokazuję wam to dlatego, że ta kwestia SETI jest kwestią nadal nierozwiązaną. Jak poprzednio wam mówiłem, człowiek, który wrzucił informację na temat tego sygnału, nazwijmy to, który został przez SETI przechwycony no 20 ponad lat temu. To dokładnie, słuchajcie, omówimy sobie to już w bardziej, można powiedzieć, nieafrykańskich temperaturach, bo dzisiaj to myślenie jest rozpływające się, że tak powiem, w nirwanie ciepła i będzie trzeba to skonfrontować ze źródłem i z osobami, które usiłowały już jakby porozmawiać i udało mi się porozmawiać z szefem SETI, który niestety nie wyraził zgody na to, aby filmować jego wystąpienie, tak, czy rozmowę po Zoomie. Dlatego też ja odpowiedziałem tam tej osobie, która napisała mi, że nie podałem źródła, linka i tak dalej, że mógł się ze mną skontaktować i wtedy dostałby ten link. Natomiast, tak jak wam poprzednio mówiłem, nie chciałem jeszcze o tym mówić szerzej i podawać, że mamy na 100% pewność, że jest to sygnał, który emitowała cywilizacja, która nie jest naszą tutaj ziemską cywilizacją. Są ku temu duże przesłanki, że coś jest na rzeczy i to dość mocno jest na rzeczy, ponieważ ten sygnał, który został przechwycony, zaowocował, moi Państwo, no, można powiedzieć, olbrzymimi nakładami finansowymi na to, żeby ten sygnał można było jeszcze potwierdzić bądź znaleźć inne sygnały. I o tym, tak jak Wam mówię, będziemy sobie rozmawiać, być może jak się uda oczywiście, bo w życiu bywa różnie. I wtedy no, odpowiemy sobie na pytanie, czy faktycznie była to tylko, można powiedzieć, jakaś interferencja fal, którą emituje nasza cywilizacja i ktoś chciał na tym ugrać jakieś benefity, czy stworzyć sobie wygodne miejsce pracy, czy jeszcze być może coś innego się kryje pod tym. Być może chodziło o to, żeby powstrzymać tą informację przez kolejne 20 lat, bo Tu dobrze wiecie, kwestie związane z pozaziemskim istnieniem światów, które mogą być inteligentne, tak jak my. To jest kość, że tak powiem, w gardle naszych tutaj zarządzających tą ukochaną planetką. Jak widzicie dobrze, no mamy igrzyska numer 2. Pierwsze skończyły się. Wygrał kto miał wygrać, przegrał kto miał przegrać, a my mamy teraz jak ten tutaj 12. generator, <clears throat> generator numer 12 niskich częstotliwości, igrzyska, które są prezentowane przez pewne mniejszości. Niektórzy nazywają je tak bardziej elektronicznie. Ja bym nie chciał tutaj, że tak powiem, ani nikogo obrażać, ale ja byłem zawsze fanem pewnego wynalazku, który zmienił nasz świat i ten wynalazek nazywał się tranzystor. Natomiast niektórzy uszczypliwi przyklejają właśnie tą nazwę do pewnych, jakby to wam powiedzieć, bo teraz tu za dużo nie można mówić o tych osobników, którzy mają określoną płeć, tak? Bo tu w brytyjskiej telewizji i prasie pojawiały się informacje o tym, że nawet coś koło setki mamy tego, także chyba będę musiał gdzieś skorzystać być może z internetu i może jeszcze czas, zanim odejdę z tej planety, być może warto byłoby gdzieś jakiś uniwersytet skończyć i faktycznie poznać tą prawdę o tych... No dobra. <clears throat> Pośmialiśmy się, pożartowaliśmy, a teraz, no cóż, na koniec powiem wam, że wypłynął bardzo ciekawy raport pana Rysia. Pan Rysio jest specjalistą od badania fotografii. I pan Rysio stworzył raport o takiej najsłynniejszej fotografii, która powstała również Co ciekawe, właśnie w latach 90., dawno temu, i jest uznawana za najbardziej ciekawą fotografię pojazdu, który jest niezidentyfikowany, a fotografia została wykonana w Szkocji bodajże w 90 roku i przedstawia myśliwiec pionowzlot, tak? Przedstawia Harriera, który eskortuje pojazd, który przypomina kształtem spłaszczony diament. No i wokół tej sprawy narosło bardzo dużo legend. Przez wiele lat ta sprawa była badana przez wiele osób, a o tym właśnie też będziemy sobie rozmawiać w najbliższym czasie. Słuchajcie, naprawdę jakiś komar się uparł na moje plecy z tyłu. No i co, tym nieoptymistycznym akcentem nie idę, że tak powiem, objęcia Morfeusza i przecinać komara, tylko udaję się do miejsca, w którym my jako ludzie cywilizowani tworzymy dla siebie paliwo, czyli także, moi drodzy, smacznego. Do następnego razu.